Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, spotkaliśmy się po świętach, żeby zakomunikować nasze plany inwestycyjne. Myślę, że bardzo kluczowa i ważna dla wszystkich mieszkańców informacja. Mianowicie chcielibyśmy poinformować, że w związku oczywiście z licznymi kontrowersjami, może kontrowersjami to za mocno powiedziane, ale taką dyskusją, która rozgorzała na temat remontu mostu, chcielibyśmy zakomunikować, że w związku z tym, iż w tym roku jest, jak Państwo wiedzą, remontowana ulica Lipnowska i są spowodowane tym właśnie faktem liczne utrudnienia, dlatego chcielibyśmy powiedzieć, że w tym roku remontu mostu nie będziemy rozpoczynać. Przełożymy to zadanie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Natomiast też chciałbym powiedzieć, że będziemy kontynuować zadanie pod tytułem budowa ulicy Średnicowej, czyli między ulicą Kruszyńską i między ulicą Kaliską. Jest to też nasze zobowiązanie wynikające oczywiście z porozumienia w ramach budowy biurowca klasy A jeden, biurowca klasy A i porozumienia właśnie z firmą Tertio Ponte. I ta inwestycja będzie rozpoczęta w tym roku i miejmy nadzieję, że będzie też zakończona. Panie prezydencie, szczegóły.
Będzie zakończona, panie prezydencie.
No właśnie.
To, co powiedział pan prezydent, może nie wprost, ale na pewno na, oprócz zaniepokojenia mieszkańców związanych, związanego z, z remontem mostu, a, a tak naprawdę rekonstrukcją jezdni na, na moście, to duży wpływ na tą decyzję też miały ograniczone środki finansowe naszego miasta i szalejące ceny, również, a może przede wszystkim na rynku wykonawczym. Od dłuższego czasu przy tych dużych inwestycjach niestety nie mamy sytuacji takiej jak jeszcze kilka lat temu, że mieliśmy zapas finansowy, że te propozycje, te oferty składane przez wykonawców były niższe od kosztorysów naszych, które my, które my posiadaliśmy. Kolejne inwestycje wymagają zwiększania nakładów i tutaj decyzja pana prezydenta związana z, z utrzymaniem inwestycji związanej z budową etapu drogi średnicowej, no, wymagała właśnie też przesunięcia tych środków. I kolejnej dużej takiej inwestycji, jak ta związana z remontem mostu, po prostu nasz budżet by nie wytrzymał. Tym bardziej, że jesteśmy po Procedurze projektowej związanej właśnie z rekonstrukcją jezdni na moście stalowym. Jesteśmy też, mamy już, właściwie ta procedura projektowa nastąpiła po ekspertyzie wykonanej. Mieszkańcy Włocławka doświadczali tego, bo te próbki były zbierane na moście stalowym. Wiemy, że reprofilacji wymaga płyta konstrukcyjna mostu, co się też wiąże z koniecznością odtworzenia i budowy tak naprawdę nowej hydroizolacji i budowy całej konstrukcji jezdni. Na dzień dzisiejszy to już jest kwota czternastu milionów złotych. W dodatku jeszcze przy okazji tej ekspertyzy zwrócono uwagę i tutaj czekamy na wyniki ekspertyzy kolejnej związanej z zabezpieczeniem antykorozyjnym konstrukcji mostu stalowego. W związku z tym no, pan prezydent podjął decyzję po, po dłuższej i ożywionej dyskusji na ten temat i postanowiliśmy, że nie wydłużać tych utrudnień dla mieszkańców Włocławka, bo nawet gdybyśmy finansowo w tym roku udźwignęli rekonstrukcję jezdni, to dopiero w przyszłym roku robilibyśmy zabezpieczenie antykorozyjne konstrukcji stalowej, więc te niedogodności dla mieszkańców Włocławka i okolic za, zawiślańskich trwałyby de facto dwa lata. Żeby tego nie wydłużać, zawieszamy jak gdyby procedurę wyłaniania wykonawcy i przygotowywania się do realizacji tej inwestycji w tym roku. Prowadzimy dalej procedurę związaną z przygotowywaniem dokumentacji już tym razem na zabezpieczenie antykorozyjne konstrukcji stalowej, tak żeby na początku przyszłego roku, mając już wykonawcę, przystąpić do pracy i w ciągu kilku miesięcy, zakładamy, że to będzie od ośmiu do dziesięciu miesięcy, nie wyłączając z ruchu, bo to też jest ważne i to też leżało u podstaw tak naprawdę naszej, naszych rozważań, nie wyłączając z ruchu, czyli zamykając połówkowo most, wykonać pracę związaną z rekonstrukcją nawierzchni jezdni, z całą podbudową, o której mówiłem, rekonstrukcji chodnika tego wyłączonego od kilku, od kilku lat i zabezpieczeniem antykorozyjnym konstrukcji stalowej.
Dokładnie.
No i być może to być może wymianą, to znaczy tak byśmy chcieli, wymianą iluminacji na sprawną przede wszystkim, bo ta, która dzisiaj jeszcze świeci, no to niestety czasy swojej świetności ma już dawno za sobą.
Wymianą oświetlenia.
To nie są może informacje, które szczególnie lubimy, bo lubimy informacje związane z tym, że, że możemy więcej i więcej i więcej inwestycji na rzecz mieszkańców Włocławka wykonywać. Trudna decyzja, bo to jest związana, to są konsekwencje, trzeba o tym powiedzieć, z tym, że jednak będziemy musieli albo zrezygnować, albo prosić wojewodę o to, żeby zgodził się na to, żeby te dwa miliony, które mamy dofinansowania na rekonstrukcję mostu, być może się uda je po prostu przesunąć na kolejny rok. Jeśli nie, to już mając komplet dokumentacji, a to wtedy, bo, bo trzeba mieć świadomość, że ta zabezpieczenie antykorozyjne konstrukcji stalowej też będzie kilka milionów niestety kosztowało, ale dzisiaj jest jeszcze szansa na to, żeby to wykonać w sposób najbardziej ekologiczny i najmniej szkodzący też, nie, nie zamykając ruchu. Więc będziemy mieli wartość inwestycji około dwudziestu milionów złotych i być może po prostu o dofinansowanie na, taki, na taką wartość będziemy szukać możliwości właśnie dofinansowania. Wówczas też wartość tego dofinansowania być może byłaby większa. No niestety na wszystko, wszystkiego nie jesteśmy w stanie przy tej mizerii budżetowej, jak pani skarbnik mówi, zrealizować. Trzeba mieć świadomość, że od trzech lat nasze dochody budżetowe właściwie nie rosną, a każdy mieszkaniec Włocławka wie, że od trzech lat ceny wszystkiego idą w górę, więc tutaj po prostu to są tego konsekwencje.
Czy mam jakieś pytania?
O ulicę Lipnowską jeszcze chciałam zapytać, jak tam wygląda teraz sytuacja, bo wiemy, że ten remont wkracza, wkracza w kolejną fazę. Czy wszystko idzie zgodnie z planem, zgodnie z terminami? Co się będzie działo?
W tym tygodniu na placu budowy pojawi się kolejna ekipa, dodatkowa brygada, która jeszcze przyspieszy tempo prowadzonych prac, chociaż one i tak wyprzedzają harmonogram założony przez wykonawcę. Kanalizacja deszczowa jest wykonywana od ulicy Cysterskiej do granic miasta i tutaj zaangażowanie jest w około osiemdziesięciu procentach. Wykonany jest kanał technologiczny, realizowane są roboty brukarskie na tym odcinku. Wykonawca chce teraz przejść w, na kolejny etap od ulicy Cysterskiej do ulicy Chełmickiej, gdzie będzie wykonywany, wykonywany, wykonywana kanalizacja deszczowa i też kanał technologiczny. Należy się również spodziewać, że w maju, tak zakładamy, wykonawca rozpocznie już pracę na skrzyżowaniu z ulicy Lipnowskiej, Grodzkiej i najazdu na most i budowie nowego najazdu na most, co będzie się wiązało z utrudnieniami dla mieszkańców osiedla Zawiśle, dlatego że już na tym odcinku ponad stumetrowym, blisko stumetrowym, dziewięćdziesiąt pięć metrów, będzie ruch wahadłowy musiał być zorganizowany, dlatego że tam Na, w tym obszarze cała konstrukcja jezdni łącznie z podbudową będzie realizowana od nowa i budowany dodatkowy pas włączenia z ulicy Grodzkiej na most.
Ale to będą roboty pod ruchem.
Będą tak jak takie jest oczekiwanie i prezydenta, i myślę, że przede wszystkim mieszkańców, żebyśmy te utrudnienia ograniczali do minimum, stąd robimy naprawdę wszystko, żeby most i dojazd do mostu nie był całkowicie zamknięty.
Pytanie dotyczące dojazdu do mostu z drugiej strony, bo przecież pamiętamy, że razem miały być realizowane trzy inwestycje, to znaczy ulica Lipnowska, most i skrzyżowanie przy katedrze. Co z tą inwestycją ostatnią?
Tutaj no, to jest też ta trudna decyzja, którą wspólnie z prezydentem podjęliśmy i ona polega na tym, że dokończymy tą fazę projektową łącznie z wykupami nieruchomości związanymi z, z R I D-em, bo tam trzeba uporządkować kwestie formalno-prawne. Jest sytuacja, że chodnik czy, czy kawałek jezdni po prostu dzisiaj istnieje, ale nie, nie, nie jest na naszej działce, więc to wszystko trzeba uporządkować. Natomiast ta inwestycja też w tym roku nie będzie realizowana. Odkładamy ją na być może na rok przyszły, a, a być może jeszcze, jeszcze dalej.
Wrócę jeszcze do tematu drogi średnicowej. W zeszłym tygodniu mieliśmy otwarcie ofert. Widzieliśmy, że te oferty złożone przez firmy chętne do realizacji tej inwestycji były znacznie wyższe niż plany ratusza. Rozumiemy, że w związku z tym, że most nie będzie remontowany, ten przetarg zostanie rozstrzygnięty. Ile tam trzeba będzie dołożyć do tej inwestycji?
W stosunku do tych środków, które mieliśmy, to jest dziewięć milionów sto tysięcy złotych. O tyle też będziemy prosić radnych na najbliższej sesji Rady Miasta, żeby zwiększyli wydatki, dozwolone wydatki na to zadanie, przesuwając pieniądze z innych zadań, między innymi z rekonstrukcji jezdni na moście stalowym.
Czyli ile ta inwestycja będzie nas kosztowała?
No, ponad dziewiętnaście milionów złotych.
Mhm. Na najbliższej sesji Rady Miasta będzie też głosowany projekt dopłat do zakupu rowerów dla mieszkańców, czyli tego, co mamy dostać w zamian za rowery miejskie. Czy możecie państwo, możecie panowie powiedzieć coś bliżej, co jest w tym projekcie? Bo no rozumiemy, że staje się on ciałem jednak.
No, drodzy Państwo, jeśli o to chodzi, rzeczywiście na najbliższej sesji Rady Miasta w tej chwili uchwała jest stosowna, przygotowywana. No i właściwie tak jak mówiliśmy, poza tym, że zwiększyliśmy kwotę do dwustu tysięcy dopłat, nie sto pięćdziesiąt, tak jak wcześniej informowaliśmy, żeby też zadośćuczynić, bo jest bardzo wiele zapytań.
w tej sprawie. I tę uchwałę chcemy w ten sposób skonstruować, że oczywiście będzie decydowała kolejność zgłoszeń i będziemy refundować na podstawie faktur, które mieszkańcy będą przedstawiać, będziemy refundować do pięćdziesięciu procent wartości zakupu rowerów.
Czyli co, już kupować rowery, szykować faktury, to wtedy kto pierwszy, ten lepszy?
Od momentu podjęcia uchwały przez radnych Rady Miasta.
Czyli na razie wybierać, a jeszcze nie kupować.
Dokładnie tak.